Witam Was bardzo serdecznie w nowym odcinku. Nagranie, które zaraz zobaczymy, pochodzi z Polski. Marcel interesuje się paranormalnymi zjawiskami i rozwojem duchowym, ale nie myślał, że to, co było tylko niewinnym hobby, stanie się częścią jego życia. Już od jakiegoś czasu zauważał w swoim domu podejrzane zjawiska, ale z początku, jak to zwykle bywa, nie przywiązywał do nich zbyt dużej uwagi. Jednak któregoś dnia zdołał uchwycić je na kamerze.
Normalnie się lustro zaczęło trząść. No way. To się kurwa nie... To się, to się musiało nagrać. Ty się na jak chuj przesunęło. No. Czy coś tu jest ze mną? I'm done. I'm fucking done. No way. I'm done. Okej. Wyprowadzam się.
Autor nagrania wydaje się autentycznie zaskoczony tym, czego właśnie doświadczył. Niedługo po tym postanawia skomunikować się z tym, co mogło być obecne w jego domu. Przeprowadził transmisję live, podczas której, korzystając z różdżki radiestezyjnej, aplikacji do wychwytywania słów oraz świeczek, próbował porozumieć się z tym, co według niego nawiedzało jego dom.
Gdzie stoisz? Ej, ale mi migło. Uh! Ciary mam. Gdzie? Gdzie mam? Tak naprawdę? Idzie. Kto idzie? Czy nie? Czy nie? Ale co nie? Bitch. I... Jakby poczułem tutaj taki powiew zimny i tak aż odszedłem trochę. Hello. Coś u góry strzeliło. Nie, nie, może mogliście tego nie słyszeć, ale ja to słyszałem. O kur... O kur... Tu? Niby... Jakby nie rozumiem.
What the fuck is that shit?
Podczas transmisji na żywo widzimy wiele ciekawych rzeczy. Chłopak wyczuwa tajemnicze zimno, coś porusza jego włosami, a nawet mocno go popycha. Wszystko to odbywało się na żywo, więc ciężko tu o jakąkolwiek manipulację nagraniem. Sama sytuacja wygląda dość ciekawie i niepokojąco, jakby coś próbowało go nastraszyć. Jakiś czas po tych doświadczeniach Marcel zrobił mały update. Opowiadał o snach, paraliżu sennym i tajemniczych śladach na swoim ciele. Historia Marcela będzie się prawdopodobnie jeszcze rozwijać, więc na pewno wrócimy do niej w przyszłości. Natomiast jeśli chcecie przyjrzeć się sprawie bliżej na własną rękę, to link do jego profilu znajdziecie tak jak zawsze w opisie. Nagranie, które zaraz zobaczymy, zostało podobno uwiecznione na kamerze znalezionej głęboko w lesie przez myśliwego. Z informacji, które znalazłem na jego temat, wynika, że miał być on nagrany przez mężczyznę, który zaginął w tamtych okolicach dużo wcześniej.
Właściwie nie wiemy nic więcej o samym nagraniu, znalazcy czy o jego zaginionym autorze. Wiemy jedynie, że chwilę przed atakiem w ciemności mężczyzna zobaczył świecące, odbijające światło oczy, a oczy człowieka takiej właściwości nie posiadają. Nagranie może być autentyczne i faktycznie pokazywać ostatnie chwile zagubionego w gęstym lesie mężczyzny, ale równie dobrze może być czymś w stylu amatorskiego, krótkiego horroru. Niestety dokładne określenie autentyczności nagrania w tym momencie po prostu graniczy z cudem. Jeśli podoba Ci się ten odcinek, to subskrybuj kanał i zaznacz powiadomienia. Z góry dziękuję. Niezbyt często zdarza się, by lokalne media poruszały temat zjawisk paranormalnych czy duchów. Tym razem jednak jest inaczej, a to sprawia, że jako entuzjaści paranormalnych zjawisk musimy sprawę poznać dokładnie. Cała sytuacja ma miejsce w Polsce, w gminie Puck. Na oddanej do użytku w ubiegłym roku świeżo wyremontowanej trasie mamy do czynienia z częstymi wypadkami. Na koniec czerwca wydarzyły się tam aż dwa wypadki ze śmiertelnymi ofiarami w ciągu jednej doby, pomimo tego, że nawierzchnia jest równa, a widoczność w tamtym miejscu jest bardzo dobra. Tuż po wydarzeniach jeden z portali społecznościowych zalały komentarze dotyczące lokalnej legendy. Okoliczni mieszkańcy wydają się przekonani, że duży udział w tym, co się dzieje, może mieć Biała Dama, duch, który ma nawiedzać właśnie tamtą drogę. Ale kim jest ta tajemnicza istota? Tutaj pojawiają się pewne rozbieżności. Pierwsze informacje o zjawie pojawiły się szesnaście lat temu, kiedy miała miejsce podobna seria tragicznych w skutkach wypadków. Na miejscu widywano białą postać. Sami kierowcy donosili o dziewczynie, która nocą przechadza się wzdłuż drogi. Według większości może to być duch młodej kobiety, która została potrącona śmiertelnie właśnie w tamtym miejscu. Jeśli kierowca, szczególnie gdy był sam w samochodzie, prowadził zbyt szybko, przed jego maskę miała wybiegać postać i powodować wypadek. Ale to, co miało miejsce szesnaście lat temu, miało ustać po odprawieniu kilku mszy w intencji duszy zmarłej. Inna historia z kolei opowiada o młodej parze, która wracając kilka lat temu z własnego ślubu uderzyła w drzewo i zginęła na miejscu. Według świadków, którzy widzieli tę tajemniczą postać, miała ona długą białą suknię i zawsze szybko znikała w ciemności. Otrzymałem również dwa nagrania z tamtej trasy, na których według wielu została uwieczniona właśnie tajemnicza biała dama. Rzućmy okiem na pierwsze z nich.
Nagranie zostało wykonane zaraz po jednym z wypadków, o których mówiłem na początku. Jeśli dobrze się przypatrzymy, to w pewnym momencie po lewej stronie możemy zauważyć coś jakby mglistą postać, która niemal natychmiast rozpływa się w powietrzu. Przyznam się, że bardziej bym się tu skłaniał w stronę dymu czy mgły, aniżeli jakiejkolwiek tajemniczej postaci, jednak wiele osób jest przekonanych, że udało się uchwycić właśnie Białą Damę. Ale rzućmy też okiem na nagranie numer dwa. Drugie nagranie pokazuje ujęcie z przydomowej kamery bezpieczeństwa nieopodal nawiedzonej drogi. W tym wypadku bardzo wyraźnie jesteśmy w stanie dojrzeć pojawiający się nagle obłok, który do złudzenia przypomina właśnie tajemniczą białą postać, być może i właśnie nawet Białą Damę. A przynajmniej właśnie tak sądzi autorka nagrania, jak i zresztą wiele osób, dla których ta historia jest znajoma. Pytanie tylko, co wy o tym wszystkim sądzicie? Czy ta lokalna legenda faktycznie jest prawdziwa, a na nagraniach udało się uchwycić niesławną, odpowiedzialną za wszystkie wypadki Białą Damę? Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach. Tym razem przeniesiemy się do Pakistanu, by przeanalizować jeden z odcinków, który pojawił się na kanale Saya Official. Autorzy kanału to Ghost Hunterzy, którzy odwiedzają nawiedzone miejsca i tym razem trafili do domu, który wśród lokalnej społeczności uchodzi właśnie za nawiedzony. Dom został świeżo wybudowany, ale rodzina postanowiła wyprowadzić się za granicę i go wynająć. Jednak nikt nie chciał mieszkać w nim dłużej niż trzy miesiące. Ostatni z najemców mówił wprost, że dom jest nawiedzony i coś opętało jego córkę, która kompletnie się w tym okresie zmieniła. Ostatecznie zadała sobie dotkliwe rany nożem i niestety straciła życie. Właśnie po tych wydarzeniach właściciel postanowił skontaktować się z profesjonalistami i poprosić o przeprowadzenie śledztwa. Mężczyźni byli dość sceptycznie nastawieni do całej historii i słusznie zauważyli, że jeśli sytuacja dotyczyła tylko jednej dziewczynki, być może były to jakieś problemy psychiczne. Jednak bardzo szybko okazało się, że w tym miejscu, w istocie, znajduje się coś, czego być w nim nie powinno.
Khurram, مینوں ایہہ شیشہ ویکھ کے نا اک اپنا پچھلے ہاں ایپیسوڈ یاد آیا کہ ساڈے ویورز نے سانوں دسیا کہ فلاں ٹائم کوڈ تے جاؤ، اوتھے شاہد دا چہرہ اک جگہ تے وے تے اوہ پورا اپنا موو کر گیا۔
Yes. ہاں جی۔
سانوں بالکل ہی پتہ نہیں سی چلیا کہ ایہہ سائن، ایڈا وڈا سائن اسیں چھڈ گئے ہاں۔ سانوں ایڈیٹنگ دے وچ نہیں پتہ چلیا، نہ ساڈے ایڈیٹر نوں پتہ چلیا۔ اسیں جدوں ساڈا ایپیسوڈ اپلوڈ ہو گیا، چند ویورز نے دسیا سانوں۔ اسیں جدوں بیک جا کے ویکھ، اللہ اکبر۔
شاید کوئی لنگھیا یار ادھروں، مینوں محسوس ہویا جس طرح۔
ਯਾਰ, ਮੇਰੇ ਰੋਂਗਟੇ ਖੜੇ ਹੋ ਗਏ, ਯਕੀਨ ਮੰਨ। ਜੀ, ਇਹ ਹੁਣੇ ਤੁਹਾਡਾ ਵੀ ਕੈਮਰਾ ਬੰਦ ਹੋਇਆ ਤੇ ਮੇਰਾ ਵੀ ਕੈਮਰਾ ਬੰਦ ਹੋਇਆ।
ਹਾਂਜੀ
ਤੇ ਇਸ ਕਬਰਡ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਧਰ ਕੋਈ ਖੜਾਕ ਹੋਇਆ ਤੇ ਇਹ ਮੇਰੇ ਰੋਂਗਟੇ ਖਲੋਤੇ ਨੇ। ਬਿਲਕੁਲ ਸਾਡੇ ਬਿਲਕੁਲ ਸਾਡੇ ਕੰਨ ਦੇ ਥੱਲੇ ਬਿਲਕੁਲ। ਅੱਛਾ, ਆਵਾਜ਼ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਸੀ, ਖੁੱਲੀ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਲੇਕਿਨ ਆਵਾਜ਼ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਸੀ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ, ਲੇਕਿਨ ਕੋਈ ਕਬਰਡ ਖੁੱਲੀ ਨਹੀਂ ਸੀ।
Kiedy jeden z mężczyzn opowiadał o przypadku z ich poprzedniego odcinka, nagle w tle rozlega się dziwny dźwięk, jakby szuranie przesuwanego krzesła albo dźwięk zamykanej szafki, a obie kamery, których używała ekipa, w tym samym momencie nagle przestają nagrywać.
ਅੱਛਾ ਸ਼ਾਹਿਦ,
ਇਹ ਵੇਖੋ ਖੁਰਮ, ਇਧਰੋਂ ਦੀ ਫਿਰ ਕੋਈ ਐਂ ਚੱਲ ਕੇ ਗਿਆ ਇੱਕਦਮ।
ਹੈਂ?
ਇਧਰੋਂ ਕੋਈ ਚੱਲ ਕੇ ਗਿਆ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ। ਇਹ ਵੇਖੋ ਖੁਰਮ, ਇਧਰੋਂ ਕੋਈ ਚੱਲ ਕੇ ਗਿਆ। ਇੰਜ ਵਾਸ਼ਰੂਮ ਵਾਲੀ ਸ਼ਹਿਰ ਸਾਈਡ ਨੂੰ ਕੋਈ ਚੱਲ ਕੇ ਗਿਆ।
ਮੈਨੂੰ ਫੇਰ ਇੱਧਰੋਂ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ।
Sytuacja przybrała nieciekawy obrót. Obaj mężczyźni twierdzili, że słyszą drapanie, drzwi trzaskały, a w powietrzu można było wyczuć dziwny zapach. Jednak to dopiero to, co miało nadejść, okazało się naprawdę przerażające.
ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਿਆ ਜਿੱਦਾਂ ਕੁਰਸੀ ਘਸੀਟੀ ਗਈ ਹੈ।
ਇਹ ਕੁਰਸੀ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਸੀ, ਕੋਈ ਸਾਊਂਡ ਆਇਆ ਸੀ ਇੱਧਰੋਂ।
ਹਾਂਜੀ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ। ਯਾਰ ਖੁਰਮ, ਬੜੀ ਡਰਾਉਣੀ ਆਵਾਜ਼ ਸੀ, ਖੌਫਨਾਕ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਇੱਕਦਮ ਕਮਰੇ ਚੋਂ।
ਉਹ ਬੂਹਾ ਬੰਦ ਹੋਇਆ
ਨਹੀਂ, ਇਹ ਮੈਂ ਬੰਦ ਕੀਤਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ। ਹਾਂ।
ਹੈ?
ਅੱਲਾਹ। ਯਾਰ ਖੁਰਮ, ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਬੜੀ ਜ਼ੋਰ ਦੀ ਵੱਜਿਆ ਮੈਨੂੰ।
ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ, ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ।
ਇਹ ਬੰਦ ਹੋ ਗਿਆ। ਇਹ ਵੀ ਨਾਲ ਦੇ ਰੂਮ ਤੋਂ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ।
ਹਾਂਜੀ,
Aktywność zdawała się nasilać. Tajemnicze głosy, stuki i trzaskające drzwi, jednak w mroku czaiło się coś jeszcze.
ਬਗੈਰ ਨੁਕਸਾਨ ਪਹੁੰਚਾਏ ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਜ਼ਾਹਿਰ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ? ਇਸ ਘਰ 'ਚ ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਸ਼ੈ ਹੈ, ਜੋ ਤਾਕਤ ਵੀ ਹੈ, ਉਹ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਜ਼ਾਹਿਰ ਕਰੇ, ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਸਾਈਨ ਦੇਵੇ। ਆਵਾਜ਼,
ਬੜਾ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ,
ਹਾਂ, ਬਾਹਰੋਂ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ। ਆਵਾਜ਼,
ਬੜਾ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ।
ਹਾਂ, ਬਾਹਰੋਂ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ। ਇਹ ਅੱਲਾ ਕਰੇ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਕੈਮਰਾ ਬਾਹਰ ਲੱਗਿਆ ਹੈ, ਹਾਂ, ਜੋ ਵੀ ਤਾਕਤ ਇਸ ਘਰ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸ਼ੋਅ ਕਰਾਂਦੀ ਏ, ਜਿਹੜੇ ਸਾਈਨ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲੇ ਨੇ ਵਾਸ਼ਰੂਮ ਵਿੱਚ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਜ਼ਾਹਿਰ ਕਰੋ ਇੱਥੇ, ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਹੋਣ ਦਾ ਅਹਿਸਾਸ ਦਿਓ।
ਉਹਦੇ ਚ ਰਿਕਾਰਡ ਹੋ ਗਿਆ ਏ। ਓਏ ਯਾਰ ਖੁਰਮ, ਹਾਲੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਮੌਜੂਦਗੀ ਦਾ ਅਹਿਸਾਸ ਕਰਵਾਓ, ਇਹ ਫਿਰ ਖੁੱਲ ਗਿਆ ਜੀ। ਇਹ ਵੇਖੋ ਖੁਰਮ, ਬਾਹਰੋਂ ਫਿਰ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਜੀ।
ਆਹੋ,
Mężczyźni postanowili rozsypać mąkę w pomieszczeniu, gdzie aktywność wydawała się nasilona i poczekać w jednym z pokoi na to, co się wydarzy.
ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਜ਼ਾਹਿਰ ਕਰਵਾ ਸਕਦੇ ਜੇ?
ਖੁਰਮ ਬਾਹਿਰ,
ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ, ਬਾਹਰੋਂ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਆ ਰਹੀਆਂ ਨੇ।
ਇਹ ਵੇਖੋ,
ਸ਼ਾਇਦ ਮੇਰੇ ਜਿਸਮ ਦੇ ਪੂਰੇ ਰੌਂਗਟੇ ਖੜੇ ਹੋ ਗਏ ਨੇ, ਯਕੀਨ ਮੰਨ।
ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਜ਼ਾਹਿਰ ਕਰਵਾ ਸਕਦੇ ਜੇ? ਖੁਰਮ ਬਾਹਿਰ,
ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ, ਬਾਹਰੋਂ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਆ ਰਹੀਆਂ ਨੇ।
ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ।
ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਯਾਰ, ਓਏ
ਯਾਰ ਖੁਰਮ, ਇਹ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਕਮਰੇ ਵਾਲੀ ਆ ਰਹੇ ਨੇ।
ਓਏ ਯਾਰ, ਉਧਰੋਂ ਕੋਈ ਆਇਆ ਯਾਰ। ਓਏ ਸ਼ਾਹਦ, ਪੈਰਾਂ ਦੇ ਨਿਸ਼ਾਨ,
ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ। ਯਾਰ,
ਉਧਰੋਂ ਕੋਈ ਟੁਰ ਕੇ ਆਇਆ ਯਾਰ।
ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਨਿਸ਼ਾਨ ਖਤਮ ਨੇ।
ਓਏ ਹੋਏ ਹੋਏ ਹੋਏ, ਨਹੀਂ
ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ।
ਇਹ ਕੀ ਏ?
ਯਾਰ
ਓਏ ਇੱਧਰ ਟੁਰ ਕੇ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਯਾਰ, ਇਹ ਤੇ ਨਿਸ਼ਾਨ ਇੱਧਰ ਪੈਰ ਦੇ ਨਿਸ਼ਾਨ, ਇਹ ਵੇਖੋ।
ਇਹ ਵੇਖੋ।
ਜੇ ਕੋਈ ਟੁਰ ਕੇ ਉਧਰ ਗਿਆ ਤੇ ਨਿਸ਼ਾਨ ਅੱਗੇ ਵਧਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਸਨ, ਲੇਕਿਨ ਨਿਸ਼ਾਨ ਪਿੱਛੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਯਾਰ।
ਹਾਂਜੀ ਯਾਰ, ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਜੋ ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਪੈਰ ਪੁੱਠੇ ਜੇ।
ਓਏ ਹੋਏ, ਸਹੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ ਪੁੱਠੇ ਪੈਰ ਨੇ ਤੇ ਉਹ ਵਾਪਸ, ਇਹ ਵੇਖੋ, ਇਹ ਨਿਸ਼ਾਨ ਹੈਗੇ ਨੇ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ। ਤੇ ਉਸੇ ਖਿੜਕੀ, ਓਏ ਓਏ।
ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ। ਯਾਰ ਖੁਰਮ, ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਖੜਾ ਹੋਇਆ ਸੀ ਯਾਰ।
Na nagraniu widzimy pojawiające się odciski bosych stóp, a następnie tajemniczą postać za oknem. Mężczyźni wiążą to z Pichel Peri, czyli rodzajem demona, który ma stopy zwrócone w drugą stronę oraz długie włosy zakrywające jej twarz. To właśnie coś takiego widzieli za oknem. Niewiele później stwierdzili, że sprawa jest dużo poważniejsza niż zakładali i postanowili jak najszybciej przerwać śledztwo. Tylko czy był to prawdziwy duch, demon czy zjawa z azjatyckich podań? A może była to jedynie świetnie przygotowana przez nich mistyfikacja? Ostateczną ocenę pozostawiam wam.
Tym razem przeniesiemy się do Kijowa. To nagranie sprzed kilku lat wykonane zostało przez turystę w pobliżu jednego z bardziej uczęszczanych mostów w centrum miasta. Nagranie krąży po internecie już od jakiegoś czasu i jest przedmiotem sporu na temat tego, co faktycznie możemy na nim zobaczyć. Przyjęło się, że to, co tak sprawnie porusza się pod mostem, to jakaś tajemnicza kryptyda, która postanowiła zapuścić się na tereny miejskie. I cokolwiek to jest, to sposób, w jaki się porusza, raczej nie kojarzy się z człowiekiem. Tylko jeśli faktycznie nie jest to człowiek, a coś innego, to co dokładnie? Do tej pory chyba jeszcze nigdy nie słyszeliśmy o wspinającej się kryptydzie, ale kto wie. Ostatecznie tak naprawdę nie posiadamy zbyt wielu informacji na temat tych stworzeń. W ramach bonusu zostańmy jeszcze na chwilę w tematach tajemniczych kryptyd. Następne nagranie jest bardzo krótkie i nie sposób znaleźć na jego temat żadnych informacji. W sumie to nawet nie można znaleźć jego oryginalnej wersji, a uwierzcie mi, próbowałem bardzo długo. Mimo to muszę przyznać, że nagranie przykuło moją uwagę. Zobaczcie sami.
Co tu tam?
Wojsko, tajemniczy tunel i przerażający potwór czający się w ciemnościach. Czy może być coś lepszego niż to? Dla pasjonatów kryptyd na pewno nie. Niestety, tak jak wspominałem wcześniej, nie sposób jest ustalić, skąd pochodzi nagranie, znaleźć o nim jakichkolwiek informacji, ani jego oryginalnej wersji. Wielka szkoda, bo mimo że krótkie, to naprawdę mnie zaciekawiło. Niemniej, na wszelki wypadek najlepiej będzie, jeśli potraktujemy je tylko i wyłącznie jako taką zwykłą ciekawostkę. I na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję za wasz czas i za obejrzenie odcinka. Jeśli podoba wam się to, co robię, to zachęcam do zostawienia subskrypcji, bo dzięki temu YouTube od czasu do czasu będzie wam podsyłał nowe odcinki. I oczywiście, tak jak zawsze, dziękuję również wszystkim zacnym wspierającym, dzięki którym przeprowadziłem badania nad teorią pustej ziemi i wyszło na to, że w środku naszej planety żyją alpaki w symbiozie z kapibarami. Niestety nie dostanę Nagrody Nobla, bo nikt mi nie wierzy. <laughs> Ale i tak, bardzo wam wszystkim dziękuję. A teraz czas już się pożegnać. Do usłyszenia już w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!